Ja w takich sytuacjach zwykłem mówić, że nie byłem na miejscu, bo to jest bardzo ważne. Tyle wiem, ile widziałem w telewizji, a telewizja, jak wiemy, pokazuje to, co chce, a nie to, co ja chciałbym w danym momencie zobaczyć. Natomiast y, zdaję sobie sprawę z tego, jak trudny był to tor. Y, I y, dla mnie, znaczy, bo o tym już dużo powiedziano. Ja bym powiedział tak trochę y, tekstem Bogdana Łazuki z Chłopaki nie płaczą filmu. Y, narobiłeś wielką kupę i samym teraz sprzątnij. Mam na myśli cały ten syf, który wybił, wypłynął po, po tym, co tam się wydarzyło na stadionie, bo wiem z doświadczenia, będąc bardzo często od środka w tych widowiskach, w tej presji, gdzieś, gdzie jest komplet ludzi, gdzie jest telewizja na żywo, gdzie się robi późno, gdzie zaczyna deszcz padać, gdzie, no, gdzie dużo się dzieje, że ciężko jest podejmować racjonalne decyzje, ciężko jest pod taką presją normalnie myśleć. To wszystko z odległości, a z perspektywy czasu już w ogóle wydaje się bardzo łatwe do, znaczy dużo łatwiejsze do określenia. Natomiast ym, dla mnie takim podsumowaniem tego galimatiasu były słowa pana Leszka Dębskiego, który powiedział, że Artiom Łaguta y, przewrócił się, bo pojechał w to miejsce, w które nie powinien pojechać. Czyli my dajemy przyzwolenie i dla nas czymś normalnym jest to, że tylko połowa toru, tak optycznie, bo tak widziałem w telewizji, nadawała się do jazdy, a druga część można było tam pachołki postawić i taśmą biało-czerwoną albo z napisem policja wyznaczyć, żeby tam żaden mistrz świata nie wjeżdżał, bo jeszcze się zabije.
No tamta część toru, zewnętrzna część toru była całkowicie, można powiedzieć, wyłączona z jazdy. No i jeżeli ktoś taki jak Artiom Łaguta tam traci panowanie nad motocyklem, no to w mojej ocenie tor nie nadaje się już do jazdy i skoro to był ósmy bieg i zawody można było zaliczyć, no to w mojej ocenie powinny się już wtedy zakończyć. Nie wiem, jakie jest twoje zdanie.
No moje zdanie jest takie, że tam można było znak zakazu wjazdu i zakazu zatrzymywania się i postoju postawić i byłoby najfajniej. Tydzień wcześniej te same drużyny, Wrocław, no i ta rozkmina. Można było pojechać, nie można było pojechać. To do mnie ludzie krzyczeli, bo to ja ogłaszałem na stadionie, że mam wypier yy, wiadomo co z tego stadionu, bo ktoś musiał tym ludziom powiedzieć, ale ja się nie gniewam, taka robota. Natomiast y, tutaj to, że doprowadzono ten mecz i że już ledwo zawodnicy wyjechali do pierwszego wyścigu, to już cały Twitter, czyli X tam pękał, że sędzia Ignaszewski, to dajmy mu Oscara, w ogóle bohater tego sezonu i tak dalej, nie?
Tak, zdecydowanie.
Fajnie, że doprowadzono ten mecz, bo pokazano, że kibic jest ważny. I ten na stadionie, i ten przed telewizorem. Natomiast to, co się działo później, nie odkrywam Ameryki, bo to już padło wiele razy, taki punkt widzenia. Należało zatrzymać w którymś momencie ten mecz, należało porozmawiać z zawodnikami, należało to przerwać w którymś momencie, zapytać, czy zawodnicy na tym torze czują się bezpiecznie i nie trzeba było tak pędzić z tym tematem.
Natomiast